Wszystko w życiu każdego człowieka jest ciągiem wydarzeń płynących z mojej troski i mojej miłości. Z zachowaniem wolności człowieka i wolnej woli, jaką dałem. Przy każdym stoję pełen troski i miłości i czekam na chwilę, kiedy zechce przyjąć moją pomoc. I cierpię przez jego grzeszność i boleję nad jego zatraceniem. Jakże wielki jest mój ból, gdy tylu idzie na zatracenie, bo nie chce mej pomocy. Gdy tylu pochłania piekło. A przecież wszystkich kocham i dla wszystkich przyszedłem tu, aby za nich cierpieć i by ich wyzwolić. Umęczyli mnie swoją grzesznością i odwracają się od nieba, które chcę im dać. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Albowiem Syn Człowieczy przyszedł szukać i zbawić to, co zginęło. Jeśli ktoś nie podejmie mojej wyciągniętej dłoni, to pójdę do kogoś innego z tym, co mam w mojej dłoni. Potem tam, gdzie był mój dar na dłoni, jest puste miejsce. Jest to pustka, którą człowiek sam wybrał i której sam nie jest w stanie wypełnić. Jeśli byłaś ze mną na górze i za jakimś złudzeniem zbiegłaś na dół, to wrócić na górę jest bardzo trudno. Droga pod górę jest trudniejsza niż w dół, a przy dużej stromiźnie niemożliwa. Nie oglądaj się za tym, co w dole, choćby hałas czyniło. Patrz w górę, tam jest niebo i światło. Niech tylko ono przyciąga twoją myśl i twoje serce. Nie odrywaj wzroku od mojej miłości. Ona jest niebem i światłem i szczytem, który masz przed sobą.
Był w kościele taki moment, gdy zrozumiałam to. Po mszy świętej wystawiono Najświętszy Sakrament. Odczuwałam w nim życie. Jego biel pulsowała jasnością w rytm uderzeń serca. Potem coś rozproszyło moją uwagę. Oglądnęłam się i już do końca adoracji hostia była tylko białym opłatkiem, mimo moich wysiłków, by dostrzec to, co widziałam wpierw. Pokazałeś mi to, Jezu, dosłownie. Dla Ciebie pulsowało moje serce w hostii, a jednak odwróciłaś od niego wzrok i nawet nie wiesz za czym. Pokazałem Ci to, abyś doskonaliła swoje posłuszeństwo wobec moich wezwań i abyś umiała być ze mną i przywrzeć do mnie ze wszystkich sił swoich i z całego serca swego. Tak jak żąda tego pierwsze i najważniejsze moje przykazanie.